Dlaczego zapach? Zapach w sumie był taką rzeczą, która zawsze była dla mnie ważna i bardzo zwracałam uwagę. Wydaje mi się zresztą też, że nie tylko dla mnie zapach jest takim elementem ważnym, dlatego że wiele osób, z którymi rozmawiałam, na przykład przed stworzeniem tej serii, mówiły, że często jest tak, że gdy są w jakichś miejscach, często te miejsca kojarzą z różnymi zapachami i jest to taki temat, który sprawia, że jakby u ludzi rodzą się emocje, jakieś wspomnienia, powstają nowe obrazy. I w sumie rok temu dostałam taki temat na zadanie, właśnie zapach, i tak stwierdziłam, że w sumie byłoby dobrze wejść właśnie w głębiej w ten temat i podjąć próbę jakby zatrzymania tych chwil i tych wszystkich bodźców, które ja miałam wywołanych zapachem i zatrzymania ich właśnie w obiekt. Jakby w całej tej serii, na którą się składa 19 obrazów, najważniejszą rolę odgrywa kolor, dlatego że kolor ma podobny czynnik jak zapach, że każdy go odczuwa inaczej i jakby pokazuje różne emocje. I jakby w całej tej kolekcji bardzo ważny jest relatywizm. Ja jakby pozostawiam odbiorcy wolną rękę na interpretację każdego z nich, mając oczywiście swoje jakieś tam bazy, dlatego że część obrazów powstała w wyniku zapachu na przykład drugiego człowieka, czasami były to perfumy, które nawet mamy dostępne w sklepach, jakby jest jakby szeroko pojęty ten temat. Jest to w sumie moja pierwsza wystawa, także na pewno będzie z nią związane dużo, dużo sentymentów. Będzie można wystawę obejrzeć do 13 kwietnia, także w Brzeskiej Galerii Sztuki Współczesnej będzie można zobaczyć przez równy miesiąc. Po tej wystawie najprawdopodobniej obrazy zostaną przewiezione do galerii, która powstanie w Berlinie i tam one będą przez jakiś czas do obejrzenia. Wydaje mi się, że tak patrząc na przyszłość, to Ten temat być może będzie jeszcze jakoś bardziej rozbudowywany, ale to zobaczymy. Technika, w której pracuję, nazywa się to Color Field Painting. Właśnie jakby ma na celu jakby wprowadzenie w jakby taki stan medytacji, jakiegoś tam takiego zamyślenia. Ma być to malarstwo bardzo emocjonalne, także jeżeli wiem, że jakby się tak trafiło, że na kogoś by faktycznie tak to wpłynęło, no to chyba dla mnie jako dla artysty nie byłoby nic piękniejszego i nie byłoby lepszego, nie wiem, komplementu czy recenzji w ogóle tego, co robię. Ja nazywam się Aleksandra Herman i oczywiście bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do obejrzenia mojej wystawy.